Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Medicine i oglądam dla Was nowości. Dzisiaj druga część filmiku. sto osiemdziesiąt złotych cena sukienki X L, największy rozmiar. Przeważnie rozmiary tutaj są do X L-ki, także mm, taka rozmiarówka. Fajna ta sukienka, w moim stylu bardzo, ta czerwona na pewno będzie ślicznie wyglądała. Ta beżowa również oczywiście, ale ta czerwona jednak przyciąga bardzo wzrok. Fajne dżinsy mają, sukienki. Tutaj kolejna taka we wzory, tam, tam mieliśmy jednolitego koloru. Tutaj rękaw na guziczek i ładnie obszyty właśnie materiałem. Są tutaj też guziczki przy sukience, dekolt V, sto osiemdziesiąt złotych również kosztuje ta sukienka. Przepiękne wiązanie z tyłu, przy szyi, bardzo ładna sukienka. I tutaj zobaczcie, myślałam, że to jest w ogóle taka sama jak ta tutaj z przodu, ale nie, to jest inny zupełnie fason. Tym razem w kolorze fuksji. Też tutaj mankiet na guziczki, bardzo ładny dół sukienki. Podoba mi się, sto osiemdziesiąt złotych również kosztuje ta sukienka. Kochani, zapraszam do subskrypcji kanału, łapki w górę i pozostawienia komentarza, będzie mi bardzo miło. Tutaj już oglądam kolejne koszulki, sześćdziesiąt złotych. Taka koszulka w kolorze niebieskim, ona też jest w kolorze ekri oraz fuksja. I one są takie właśnie bez rękawka, można, można powiedzieć. Tutaj też wiszą bardzo ładne spódnice. Spódnice posiadają taki parciany pasek, można sobie nosić z paskiem lub bez, lub zamienić na jakiś tam ulubiony. Zameczek widzę, że jest, noszlówki, bardzo ładnie się prezentuje. Zakładki z przodu, cena to sto dziewięćdziesiąt złotych. No i tutaj X L-ka akurat złapałam. No i jeszcze tam były dwie wersje kolorystyczne tej spódnicy. Tutaj już kolejne rzeczy. Przepiękne bluzy, spodnie. Bardzo podoba mi się asortyment tego sklepu. Piszecie mi, że ubrania są dobrej jakości. Tutaj ta bluza sto dziewięćdziesiąt akurat do L-ki, więc czasami są do tutaj dwieście trzydzieści do L-ki. Czasami są te rozmiary do L-ki, czasami X L-ka, ale to myślę, że już nie będę tego czytać na filmie, to widać. Te spodnie też są świetne w kolorze zielonym, cena sto sześćdziesiąt złotych. I też mamy taki kolor jaśniejszy, ekri. Tutaj też są takie koszulki z kieszonką w cenie siedemdziesiąt złotych. Mamy je w beżu, jest taka czarna i tam z tyłu jeszcze jakieś dwa rodzaje kolorowe. No oczywiście tych, tego asortymentu jest bardzo, bardzo dużo. Ja Wam pokazuję naprawdę <laughs> tylko maleńką część z całego sklepu, ale mm, piszecie właśnie, że są dobrej jakości, są ceny może wyższe, ale za to jest jakość dobra.
tych produktów. Osobiście powiem Wam, że nie mam y, żadnej rzeczy, także chyba czas najwyższy coś zakupić. Tutaj za sto trzydzieści taki fajny sweter, naprawdę świetny z tymi kwiatuszkami, bardzo mi się podoba. Krótki rękawek i tutaj jeszcze taka bluzkę Wam pokażę. Również takie cienkawe, cienkawe rękawy, dekolt w serek, sto dziesięć złotych. Tutaj mamy cenę. Mają też właśnie hafty, ażurki, wszystko, wszystko na czasie. Znalazłam też taką, ja lubię takie rzeczy. Hmm, piękna koszula, krótki rękawek, haftowana. Może mi się tutaj uda znaleźć cenę. Jest stójka, stójki też bardzo lubię, uwielbiam takie rzeczy. sto sześćdziesiąt złotych kosztuje, bardzo mi się podobają. I tutaj jeszcze taka rzecz, taka koszula tak naprawdę z długim rękawem, haftowana, też pięknie to wygląda. sto osiemdziesiąt złotych, coś pięknego. No i kochani, mamy też kolekcję taką, można powiedzieć, niebiesko-białą, czyli w tych odcieniach kolorystycznych. I tutaj piękna bluzka w cenie stu dziesięciu złotych. X L jest tutaj największym rozmiarem, bardzo ładne rękawki i tutaj ten haft z przodu robi robotę. Są też piękne marynarki, zobaczcie, niebiesko-białe, takie wzory właśnie kwiatowe. Myślę, że mają dobrze odszyte te marynarki i bardzo tutaj <laughs> ściśnięte to wszystko, ledwo tu można wyciągnąć trzysta pięćdziesiąt złotych i również do X L-ki tutaj mamy rozmiar. O, pokażę Wam, bo nic nie widziałyście tej marynarki. Tak ona się prezentuje, zapinana na guziczek. Jakościowo naprawdę te produkty są świetne. Nie testowałam, tak jak mówię, nie mam chyba żadnej rzeczy. Czas najwyższy, ale nie testowałam, wiecie, jak to po praniu wygląda i tak dalej. Ale jeżeli tutaj dotykam na sklepie te produkty, to są naprawdę świetne. Tutaj kolejna rzecz, ja Wam pokazywałam manekina przed chwilą. Taki sweterek za sto dwadzieścia złotych. Też ma takie ciekawe rękawki, do tych białych spodni wygląda super, ale mi się też bardzo podoba ta bluzeczka. Ona jest w cenie stu pięćdziesięciu złotych. I tutaj zobaczcie, jakie ładne te rękawy są. I jest taka, tutaj ten rękawek taki siedem ósmych. Tutaj też przepiękne bluzki, są kapelusze, torebki, oczywiście różnego rodzaju akcesoria. No i wróciłam do tej koszulki, żeby Wam pokazać ceny. dziewięćdziesiąt złotych. No i jeszcze tutaj klapeczki mnie też przyciągnęły, też bardzo ładnie wyglądają.
I cena klapek to sto czterdzieści złotych. Myślę, że tutaj są one nie ze skóry, bo nic tutaj nie mamy e, przypiętego, żadnej informacji. Kolejna marynarka, tym razem krótka we kri, trzysta złotych kosztuje. Teraz wiadomo, czas chrzcin, komunii, jakiś imprez, więc na pewno się przyda. Piękne koszule też w tym wariancie niebiesko-białym do jeansów. No przepięknie będzie to wyglądało. Cena sto siedemdziesiąt złotych i również X L jest największym rozmiarem. Oczywiście piękne też sukienki maxi dzisiaj znalazłam. Też ten wzór niebiesko-biały dwieście złotych kosztuje i w ten wzór właśnie kwiatowy. Dekolt mamy V-kę, rękawek też bardzo ładnie zakończony. I teraz kolejne rzeczy, czyli taka koszula. Ona ma tutaj rękaw zakończony gumką. Wydaje się, że jest taka też krótsza. I tutaj mamy cenę sto pięćdziesiąt złotych i co ciekawe, tutaj mamy nawet dwa X L, czyli widzicie, ale niektóre są do L-ki, niektóre do X L, niektóre do dwa X L. Mam wrażenie, że, te, że tych dwa X L jest mniej. I tutaj jeszcze taka fajna czarna, zobaczcie, taka można powiedzieć basicowa, a jednak z twistem. sto trzydzieści złotych kosztuje taka koszula z krótkim rękawem. Zobaczcie, z tyłu tutaj wiązania, naprawdę bardzo efektowna rzecz. No i w takim kolorze uniwersalnym, o ile kolor czarny jest kolorem, w ogóle kolorem, a tak nawiasem mówiąc, no jest to mój ulubiony kolor. I słuchajcie, tutaj mamy jeszcze kolekcję taką powiedzmy z bardzo ładnymi printami. Tutaj jest dziewięćdziesiąt złotych za tą koszulkę w kolorze fioletowym. Tutaj mamy kolejną, także tylko tak Wam po prostu już pokazuję, sygnalizuję. osiemdziesiąt złotych tutaj do X L-ki, zobaczcie, z takim pięknym, haft, takie piękne hafty są na tych koszulkach, piękne kolory, do tego buciki i jesteśmy pięknie ubrani kolorowo i rzeczywiście ten, ten sklep Medicine to jest terapia dla nas, terapia kolorami, bo mają naprawdę piękną gamę kolorystyczną i właśnie te ubrania są takie unikatowe, tak jak mi jedna z Was pisała, że nie znajdziemy w innych sklepach.
takiej kolekcji. Tutaj jeszcze znalazłam w princie tym biało-niebieskim spodnie, czyli w zależności od tego, co nam brakuje w szafie, czy, czy w czym lubimy chodzić, to są spodnie, marynarki, bluzki, koszule, sukienki. I tutaj mamy spodnie w cenie dwieście złotych, X L, największy rozmiar. Tutaj mamy taką wersję elegantszą, bo ten materiał też jest taki porządniejszy. Są oczywiście kieszenie dla wygody. I kochani, wszystko na dzisiaj. Bardzo, bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zostawcie po sobie jakiś ślad. Może być chociażby serduszko, subskrybujcie, lajkujcie. No i tutaj w Medicine jest również dostępna, bo Wam nie pokazywałam, ale jest dostępna również kolekcja męska i też wszystko pięknie wygląda. Dziękuję za dzisiaj, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until